Dzień dobry, dobry wieczór, witam bardzo serdecznie w Zostaw Wiadomość w Polskim Radiu Euro. Dzisiaj studio otwarte, czyli spotykamy się w studiu S dwa w budynku przy Alei Niepodległości i będziemy dzisiaj rozmawiali o psychologii w szkole. Jest z nami pani Elżbieta Antosik, psycholog szkolny z siódmego Liceum Ogólnokształcącego imienia Juliusza Słowackiego w Warszawie. To liceum współorganizowało turniej wiedzy psychologicznej. Witam panią. Jest z nami pan profesor Jarosław Jagiełła, pedagog, psychoterapeuta, profesor w Instytucie Pedagogiki Akademii imienia Długosza w Częstochowie. Nasz gość interesuje się nowoczesnymi sposobami kształcenia pedagogów, rozwijaniem umiejętności terapeutycznych i interpersonalnych wśród nauczycieli. Napisał między innymi gry psychologiczne w szkole i jedynaka w szkole. Witam, panie profesorze. <laughs>
Dzień dobry.
I przy stole jest również pan doktor Przemysław Bąbel, psycholog, pracownik Instytutu Psychologii Uniwersytetu Jagiellońskiego, prezes Polskiego Towarzystwa Psychologii Behawioralnej, członek Komitetu Organizacyjnego Izb Psychologów. Zajmuje się problematyką mechanizmów działania placebo, bólem oraz psychologią edukacji. Juror turnieju, redaktor naukowy miesięcznika Charaktery, organizatora turnieju. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Proszę Państwa, jesteśmy w takim momencie, kiedy można powiedzieć, no tak, coś się już wydarzyło, to znaczy, że dobrze się stało, że młodzi ludzie mogli się swoją wiedzą popisać. Chciałbym zacząć od pana, panie doktorze. Pan jako juror mógł się przyglądać tym zmaganiom z psychologią. Zaskoczyło coś pana? Było in plus, in minus? Tego się pan spodziewał?
Myślę, że zaskoczyło i to in plus. Zdecydowanie, znaczy sama organizacja turnieju zasługuje się na podkreślenie, zarówno ze strony charakterów, jak i siódmego liceum był perfekcyjnie zorganizowany, a przecież dość dużo było uczestników, były też osoby, które im towarzyszyły, a wszystko naprawdę przebiegało bez najmniejszego problemu.
A, a co z wiedzą, panie doktorze?
Wiedza również zaskoczyła mnie in plus. To znaczy tak, dla przykładu, test sto jeden osób, które przeszło do finału, spośród nich dziewięćdziesiąt cztery przyjechało do Warszawy z najodleglejszych miejsc w Polsce. To jest bardzo duży odsetek i na siedemdziesiąt sześć możliwych punktów do zdobycia w teście te osoby, które przeszły do finału, miały od sześćdziesięciu czterech do siedemdziesięciu. To jest naprawdę bardzo dużo, zważywszy na to, że ten test był na poziomie akademickim. To był rzeczywiście test trudny i myślę sobie, że wielu studentów psychologii, a nawet absolwentów miałoby duże trudności, żeby uzyskać aż tak wysoki wynik w tym teście.
Te, te dziesięć osób, które przeszło do części ustnej, ono również, te, te osoby bardzo no, miały trudniejsze później zadanie, prawda, bo musiały nie tylko przekazać swoją wiedzę, pokazać, że myślą samodzielnie, ale też w odpowiedni sposób się zaprezentować. I tam mieliśmy dwa pytania. Jeden, jedno pytanie dotyczyło eksperymentów psychologicznych. Zwracaliśmy i na, na to pytanie właściwie większość osób odpowiedziała doskonale, pokazując swoje krytyczne myślenie. Nie tylko pokazując, że, były, że przeczytały o eksperymencie, że wiedziały, co z niego wynika, ale też potrafiły skrytykować na przykład jego etyczność. A drugie pytanie było znacznie trudniejsze i z tym pytaniem nie każdy poradził sobie aż tak dobrze, ponieważ to było pytanie problemowe, gdzie trzeba było tak naprawdę poszukać wiedzy, przygotować się, poszukać danych i też zaprezentować swoje, swój poziom myślenia. Ja myślę, że w dużej, w dużej mierze to drugie pytanie zadecydowało o tym, kto przeszedł do tej trójki finałowej.
No, myślę, że to złożony problem, ale rodzi się pierwsze pytanie. No, przygotowywaliśmy, bo i w Polskim Radiu Euro, i w Charakterach były teksty, były audycje poświęcone różnym zagadnieniom psychologicznym. W związku z tym można było się też dzięki nim przygotować. No ale skąd wiedza psychologiczna u młodych ludzi w szkole? Jej tak naprawdę nie ma.
No, nie ma. Chociaż y, patrząc na pewne oficjalne dokumenty, na przykład na podstawy programowe szkoły, y, to możemy zauważyć, że y, te treści się pojawiają. One są często rozproszone w różnych y, przedmiotach y, i to pojawiają się już na najniższym, na pierwszym etapie kształcenia w edukacji wczesnoszkolnej, a więc w klasach jeden trzy pojawia się takie sformułowanie, że na tym etapie kształcenia są to dążenia do ukształtowania systemu wiadomości i umiejętności potrzebnych dziecku do poznania i rozumienia świata, radzenia sobie z codziennymi sytuacjami.
Ale jak, ale jak to wygląda w, jak to wygląda w praktyce?
No w praktyce wygląda bardzo różnie, jak widzimy. Czasem pojawia się taki przedmiot, jak w tym właśnie warszawskim liceum, gdzie jest realizowana psychologia i są szkoły, gdzie zupełnie na ten temat niewiele wiadomo. Chociaż ja upomniałbym się bardziej o taki aspekt związany z umiejętnościami psychologicznymi niż samą wiedzą, bowiem tutaj mówimy o wiedzy, o wartości tej wiedzy i ja ją oczywiście doceniam, natomiast chciałbym powiedzieć też o tym, że gdyby pojawiła się taka ścieżka edukacyjna, o czym można sobie pomarzyć, prawda, w kształceniu.
No, miejmy nadzieję, że te marzenia przybiorą realny kształt.
No, tak. To ym, To jednak postawiłbym większy akcent właśnie na kształtowanie pewnych umiejętności, na przykład umiejętności interpersonalnych, niż przekazywanie tylko samej wiedzy psychologicznej.
Czyli jeżeli uczyć, to czego? Rozwiązywania sporów bez agresji, asertywności, co jeszcze to miałoby być?
No bardzo wielu zagadnień. Na pewno jest to cały taki kanon umiejętności interpersonalnych związanych na przykład z asertywnością, tak jak pan wspomniał, z problemem rozwiązywania problemu, z radzeniem sobie ze stresem.